W LoLu mamy dostęp do różnego rodzaju czempionów. LoL jest przez to grą różnorodną. Spośród samych bohaterów mamy do wyboru aktualnie około 120, a każdy z nich jest inny. Wszyscy czymś się różnią, jednak wbrew pozorom różnice te nie zamykają się na ich skillsecie, różnią się też sposobem skalowania z goldem i pasywnymi statystykami nabywanymi co poziom, czyli sposobem skalowania z levelem. Te postacie, które skalują się najlepiej z poziomem, a z goldem już nie tak dobrze, są w większości supportami. Był kiedyś czas, że Riot jeszcze nie uroczył nas itemami generującymi ilości złota, których nie widziano nawet na Dzikim Zachodzie. Wtedy to supporty były takimi żebraczkami, które biegały ze swoimi carry i liczyli na to, że tamci dadzą im jakąś resztkę z asysty. W tym sezonie trochę się to zmieniło. Niemniej w mojej głowie najlepszym przykładem skalowania się z poziomem bohatera pozostają właśnie postacie supportujące. Ze względu na to, że dawniej specjalnie pikowano postacie, które są jak najbardziej użyteczne przy jak najmniejszej ilości golda. Właśnie po to, żeby całe bogactwa mógł zagarniać dla siebie carry i wymieniać na jak największe jebnięcie. Jeśli natomiast chodzi o skalowanie się z goldem, no cóż, sprawa tutaj jest zdecydowanie bardziej skomplikowana. W dużym skrócie jest tak, że jeżeli wyposażymy dwie postaci w daną ilość golda i każda z nich będzie mogła sobie za to nakupować to, co działa na niej najlepiej, to jedna będzie bardziej użyteczna od drugiej. Czyli żeby zobrazować to lepiej, taka LeBlanc jest kontrą na Ryze'a. Tyle tylko, że jeśli skończymy laning i midgame, czyli osiągniemy endgame posiadając Ryzem w miarę równą ilość golda do LeBlanc, to jej wygrana przeciwko Ryze'owi nie jest już tak oczywista, pomimo że jest jego kontrą. Jak to możliwe i na czym w takim razie polega to kontrowanie jednej postaci przez drugą? W tym konkretnym przypadku wziąłem na tapetę Ryze'a, którego skalowanie poprzez grę wygląda w ten sposób. Podczas kiedy skalowanie LeBlanc wygląda tak. Wniosek nasuwa się sam. Blanka musi nie dopuszczać Ryze'a do farmienia i zabijać go raz po raz, żeby mieć szansę na wygranie gry. Bo jeśli choć trochę mu odpuści i ten zacznie farmić, to kaplica. Doprowadzi to do tego, że w lejcie zbierze od Ryżego takie buły, że nakryje się swoimi śmiesznymi sandałkami, podczas kiedy sama nie będzie w stanie zestrzelić go na raz, ani nawet na dwa. Zaraz pewnie usłyszę: dobra, dobra, ale skoro LeBlanc ma taki ciężki żywot, to dlaczego jest uznawana za kontrę na Ryża i czemu jest pikowana tak często w high elo? Dlatego, że umiejętnie zagrana Blanc jest w stanie zdenajować, czyli inaczej odciąć Ryża od farmy. Dlatego, że kiedy ona będzie w silnym endgame'ie, to Ryż będzie dopiero wchodził w midgame. Jest paru takich czempionów, którzy mają podobną charakterystykę do LeBlanc. Są to na przykład Draven, Renek, Łysy, Pantheon.
Problemem ze wszystkimi tymi czempionami jest to, że pikując ich, trzeba cały czas preszerować drugi team i nie dopuszczać do tego, żeby choć trochę zbliżali się goldem do naszych ludzi. Oraz to, że nie wolno dopuścić wtedy do sytuacji, kiedy przeciwny team dojdzie do endgame'u. A z doświadczenia wszyscy wiecie, że gry w brązie, w silverze, a nawet w goldzie potrafią ciągnąć się w nieskończoność. Sam niejednokrotnie widziałem gry trwające przeszło godzinę. Właśnie z tego względu polecamy Wam na naszym kanale postacie, które skalują się dobrze w endgame'ie. Jest to pewien sposób wykorzystywania, czy jak lubię mówić z angielska, abuzowania błędów, które są bardzo często powtarzane na tych poziomach. Co do postaci, które mają krzywą mocy inną lub diametralnie inną od tych polecanych przez nas, nie twierdzimy, że nie da się nimi wykarować gry. Natomiast grając na poziomie Silvera, żeby wygrać dużo gier takimi postaciami, trzeba naprawdę dwoić się i troić i znać grę na wskroś. A po co nam takie kombinacje, kiedy wystarczy piknąć Nasusa albo Jaxa i zamiast spinać się i krzyczeć na ziomków z teamu, żeby puszowali, bo gra musi być skończona przed 30 minutą, to grzecznie czekać sobie tym piesełem czy ryżem, aż ten czas właśnie nastąpi. Już w następnym odcinku Silvera dowiecie się, jak pi razy drzwi lejnować na topie postaciami, które skalują się najlepiej w endgame'ie, a także kiedy puszować, a kiedy nie. No i o paru innych rzeczach pewnie też. No dobra, a tymczasem mam do was taką sprawę. Pelikan mi się wodzi, że pod jej filmikiem jest więcej lajków. Pokażmy jej, jak wygląda prawdziwa męska solidarność.